Witajcie w kolejnym odcinku Polska Nauczycielka w Chicago. Dzisiaj mój kanał przejmuje Magda, która poprowadzi lekcję z najmłodszą grupą. Będzie pracowała na programie Mam Talent, Nauka Polskiego jako Obcego, który oferowany jest u nas w Centrum Języka Polskiego. Dzięki temu programowi najmłodsi mogą korzystać i uczyć się słówek, czytania, pisania i mówienia, korzystając z tablicy multimedialnej. Zapraszam Was dzisiaj, a mój kanał przychodzi w ręce pani Magdy.
Drogie dzieci, na dzisiejszej lekcji poznamy literkę W. Ale zanim do tej literki W przejdziemy, chodźmy zrobić kalendarz. Zapraszam. No to tak, ja Marcel, jaki dzisiaj jest dzień?
Czwartek.
Dobrze, przyklej. Jolene, jaki dzisiaj jest miesiąc?
Maj.
Bardzo ładnie. I dzisiaj pamiętasz, jaką mamy datę?
22.
22. Spróbujcie znaleźć dwie cyferki. Dobrze. I mamy jaką porę roku?
Wiosna.
Wiosna. A jeszcze musimy tu ustalić, jaki jest rok. Kto pamięta, jaki jest rok? 2000.
25.
Dobrze. Spróbujcie znaleźć cyferki. Tam z boku jest, tutaj mamy.
Nie ma.
2025. Co tu brakuje? 0. Dobrze. Przejdźmy teraz do pogody. Jaka dzisiaj była pogoda na zewnątrz?
Ciepło.
Było ciepło? Spróbujcie znaleźć tutaj odpowiednią, dobrze. Było chmurka ze słoneczkiem i było dosyć ciepło, zgadza się. A kto mi powie jeszcze, jakie elementy pory roku mamy w tej porze, w wiośnie, w tej porze roku? Czy mamy słońce, czy mamy deszcz?
Słońce.
Słońce, co jeszcze może być? Zobaczcie tutaj z tej strony. Ja myślę, że parę dni temu była taka pogoda.
Tak, drzewo. Drzewo spadło na moją trampolinę.
I drzewo spadło na twoją trampolinę, no widzisz? To dobrze, że byłeś w domu, w środku, prawda?
Tak.
Co jeszcze dołożymy? Jak pada deszcz, co bierzemy ze sobą, jak wychodzimy? Parasol. Super.
Drugi parasol jest. Jest ok. Dobra. To teraz, drogie dzieci, sprawdzimy, czy jesteście w stanie rozpoznać przedmioty i dopasować ich do naszej ciufci alfabetowej. No dobrze, zaczniemy od Jolinki. Jolina, co to jest?
Ryba.
Proszę bardzo, gdzie jest literka R? Super. Marcel, co to jest?
Wiadro.
Proszę bardzo, nasza dzisiejsza litera. Jolinka, co to jest?
Aparat.
Bardzo dobrze. Marcel?
Pasek.
Pasek, ślicznie. Jolina.
Ananas.
Bardzo ładnie. Znajdź literkę A. Tam ładnie Marcel do literki P. Świetnie. A wiesz, co to jest?
Tęcza.
Namiot.
Namiot.
Mhm. Ny, ny, ny. Świetnie. Jolina, co to jest?
Frytki.
Bardzo ładnie. Marcel, a to? Babcia.
Babcia.
Mhm. Jolinka. Kolorowe.
Buty.
Bardzo ładnie. Szczypie w oczy. Cebula.
Cebula.
Jolina.
Lody.
Marcel, co to jest?
Drabina.
Bardzo ładnie. Indyk. Indyk.
Indyk.
Włączę Wam zagadkę i Wy musicie odgadnąć, o jakiej literze dzisiaj będziemy się uczyć. Posłuchajcie.
W.
Głośno, Marcel, co to za litera?
W. W.
Jolinka?
W.
Wy. Popatrzcie, ma mnie w woda i weranda. Ma też Władek, Wojtek, Wanda. Nie ma fala ani flesz. Kimże jestem? Czy już wiesz? <laughs> Dobrze. To teraz przejdziemy do następnej karty. Spróbuj ułożyć z tych puzli, żeby nam powstała duża litera W. Super.
Super. Poproszę Julinkę. Julinka, spróbuj teraz znaleźć tylko i wyłącznie literę W, które są połączone tą liną. Obojętnie, mała i duża. Tylko literka W. Mhm. Dobrze. I poproszę teraz Marcela. Chodź, Marcelku. Dobrze. Musisz odszukać wszystkie tak pisane litery W. Marcel ekspresowo to robi. Dzisiaj mamy literkę W i Julinka, co to jest?
Woda.
Spróbujesz przeliterować?
Tak. W, O, D, A. Woda.
Dobrze. Marcel, spójrz na obrazek. Co na tym obrazku dzieci robią?
Dziewczynki i chłopak podlewają kwiatki.
Czym podlewają kwiatki?
Z woda.
Wodą podlewają kwiatki. Dobrze. I mają też wąż taki ogrodowy i mają konewkę. I w jednym, i w drugim jest woda. Dobrze. Julinka, spróbujemy przeczytać?
Tak. To Ola i Lolek.
Dobrze.
Co ma Ola, a co ma Lolek?
Dobrze. Marcel, spróbuj przeczytać następne zdanie.
Tam jest wiaderko i kwiaty.
Mhm.
Co jest w wiaderku?
Co jest w wiaderku?
Woda.
Woda. Dobrze. Mają w swoich nazwach literkę W. Julina, co to jest?
Bałwan.
Bałwanek. Czy słyszysz tam literkę W?
Mhm.
Tak, spróbujemy zakreślić. Marcel, zakreśl bałwana. Drugi obrazek, co przedstawia, Marcel?
Wiewiórka.
Wiewiórka. Czy mamy tam literkę W?
Tak.
A powiesz mi, ile mamy tych literek W tam? W tym wyrazie?
Dwa.
Dwie literki W. Dobrze. Zakreślamy wiewiórkę. Julinka, co jest na dole, gdzie nosimy w zimie, żeby nam było ciepło w głowę? Co to jest? Czapka.
Czapka.
Czy mamy tam literkę W?
Nie, zero.
Nie ma. Dobrze, dobrze. Naszym kolejnym zadaniem jest w tym wężyku, co macie z liter, w następnym ćwiczeniu, tu, pokolorować tylko te pola z literką W. Czyli wyszukujecie literkę i je kolorujecie, te kółeczka malutkie. Dobrze. Julinka, policz wszystkie, ile jest tych W.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Dobrze. Zapisz tutaj obok, ile ich jest. Jest 10. 1. W, A.
2.
W, Y.
W.
W, I.
W.
W, A, M.
Wam.
W, O, R, E, K.
Worek.
W, I, O, S, N, A.
Wisona.
W, I, O, wiosna.
Sna.
Wiosna. No to teraz na zakończenie spróbujemy ubrać naszego chłopca i naszą dziewczynkę w ubiór na słoneczny i letni dzień. Mamy buty, mamy spodenki, mamy koszulkę. Co założymy koszulkę? Jakiego koloru jest dziewczynki koszulka?
Fioletowa.
Fioletowy, dobrze. A Marcel, a twój chłopiec jakiego koloru ma koszulkę?
Pomarańczowy.
Pomarańczowy, dobrze. Ciepło im chyba, co?
Tak.
Wszyscy mają krótkie spodenki i buty, albo klapki możemy jeszcze znaleźć. Czy nie mamy klapki? To bardziej pantofle. Chyba tak. Dobra. No to co, jeszcze zagramy w grę. No to teraz zakończymy bardzo wesołą grą i sprawdzimy, czy znacie literki alfabetu. Dobrze, rozdam Wam karty. Dobrze. Spróbujemy sobie rozłożyć. To jest nasza startowa gra. Karta. Dobra. I mamy. Ja mam I, kto ma E?
Ja mam E, kto ma C.
Czulinka, masz C.
Ja mam C, kto ma H.
Ja mam H, kto ma E? E jak Egipcjanin.
Ja mam E, kto ma B. Ja mam F jak fala, kto ma D.
Jak?
Ja mam D.
Drzwi może być.
Ja mam D, kto ma N.
Ja mam Ni jak słoń, kto ma R jak rower. Jak ulica. Ja mam U jak ulica, kto ma Ś jak ślimak.
Ja mam S jak ślimak, kto ma T jak tańczę.
Jak tęcza.
Ja mam T, kto ma
Y.
Y.
Dziękujemy za lekcję.
Zapraszamy. Lubimy
język polski.
Odzyskałam swój kanał. Lekcja z panią Magdą została zakończona. Marcel, jak Ci się podobała lekcja z panią Magdą?
Tak bardzo.
Bardzo Ci się podobała, prawda?
Tak.
Pani Magda poprowadziła lekcję na programie Mam Talent Nauka Języka Polskiego oraz na materiałach, które proponujemy dla młodszych dzieci. Dziękuję serdecznie Wam za ten odcinek i do zobaczenia w kolejnym. Pa!